Witam Was na profilu Polka w Holandii, z jak zwykle słonecznej i niedeszczowej Holandii. Widziałam, że w Polsce śniegu napadało, u nas trochę też, <laughs> ale to jest już na plusie, już się robi ciapa, już pada deszcz, także na sankach się nie pojeździ. Pytał, jaka jest pogoda w Holandii, to taka. Zdrówko.
Zdrówko.
Tak pod nowy rok. Na zdrowo. Nie, w starym też próbowaliśmy zdrowo. Kontynuując zdrową szamkę. Smacznego!
Smacznego, dziękuję.
Dobra, w dzisiejszym filmiku chciałam odpowiedzieć na pytanie, które może sobie zadaje dużo osób mieszkających w Polsce. Czy warto wyjechać do Holandii do pracy? No ja jako, że tutaj jestem, <laughs> to mogę powiedzieć, że warto. Chociaż i tak nasz cel to jest wrócić do Polski, jak już wybudujemy dom i będziemy mieli do czego wrócić. Oczywiście, jeżeli sobie dobrze radzicie w Polsce i starczy Wam na wszystko, no to nie ma... Na pewno się nie zastanawiacie nad takim czymś. Także ten filmik kieruję do takich osób, którym raczej brakuje od pierwszego do pierwszego tych pieniędzy. Ja jak pracowałam w Polsce i mieszkałam tam, no to nie miałam dobrej pracy. Skończyłam tylko licencjat na kierunku bezpieczeństwo narodowe, chciałam iść do policji, dobrze, no teraz już mi to oczywiście przeszło. Tak czy owak, po prostu pracowałam za najniższą krajową praktycznie. No i za takie pieniądze nie dało się dobrze żyć w Polsce. A tutaj za najniższą krajową żyje mi się po prostu dużo łatwiej. Marcin zarabia więcej troszkę pieniędzy niż ja. Chodzi po prostu o to, że nawet powiedzmy, jak jesteście parą i w Polsce zarabiacie najniższą krajową, a zarabianie tutaj najniższej krajowej, no to jest po prostu kolosalna różnica. Nam ten wyjazd za granicę umożliwia po prostu odkładanie pieniędzy na budowę naszego wymarzonego domu. Myślę, że w Polsce nie bylibyśmy w stanie odłożyć przez te 5-6 już lat jesteśmy za granicą, aktualnie zbieramy na okna. To i tak jest powolny proces ta budowa domu, ale no wzięliśmy kredyt na dom tutaj. Też potrzebowaliśmy wtedy na to 10 tysięcy euro, żeby wziąć ten kredyt, co też opóźniło nam znowu budowę, no ale tutaj po prostu jeszcze parę lat będziemy mieszkać na pewno. A nie chcieliśmy wynajmować, bo te koszta teraz spłaty kredytu, a wcześniej wynajmowanego mieszkania są dosyć podobne, więc po prostu tak się bardziej opłaca. Później sprzedamy ten dom i ewentualnie jeśli on będzie więcej wart niż kupiliśmy, no to po prostu może trochę na nim zarobimy. Także no jak wiecie, głównym plusem mieszkania tutaj w Holandii i pracowania są oczywiście pieniądze. Zazwyczaj za tym wszyscy wyjeżdżają z Polski, jeśli już.
Ale no jest też dużo minusów mieszkając i pracując tutaj. Mianowicie, myślę, że niektórzy Polacy mogli się spotkać z takim lekkim rasizmem w pracy. Także no w Polsce raczej się to nam, Polakom w Polsce nie zdarza. Załatwianie też różnych spraw takich urzędowych, czy nie wiem, reklamacja czegoś też no, jest troszkę utrudniona. Ostatnio właśnie musiałam reklamować telefon, no i te papiery po holendersku. Nawet jak sobie przetłumaczałam, to nie wszystko rozumiałam dokładnie, ten tłumacz mi, wiecie, nie przetłumaczył wszystkiego, także no albo szukamy pomocy od kogoś, albo trzeba sobie po prostu radzić samemu i to trwa dłużej niż jakbyśmy, wiecie, uzupełniali dokumenty po polsku. No i najważniejszym minusem jest tęsknota za rodziną, za domem. Wiecie, tam w Polsce są święta, a to urodziny, kogoś imieniny, majówka. No tutaj nie mamy tego. <laughs> Nie, jest tu oczywiście, mamy tu swoje grono przyjaciół i znajomych, no ale nie jest to to samo, co w Polsce. I warto też zaznaczyć, że w Holandii jest dużo mniej takich dni wolnych od pracy. Nie mamy majówki, nie mamy wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w sierpniu, nie mamy 11 listopada, Trzech Króli, no jeszcze tam myślę kilku takich świąt. Tutaj jest tylko w maju chyba tam jakieś dwa święta, no jest ten Dzień Króla. Tak to Wielkanoc, Boże Narodzenie i koniec. Nie ma takich dni dużo wolnych. Myślę, że no w Polsce jest znacznie więcej tego. Mimo wszystko myślę, że opłaca się tutaj przyjechać i zarabiać pieniądze. Na przykład teraz moją siostrzenicę namawiam do tego, znaczy namawiam w sumie, to ona też tego chce, więc daję jej taką możliwość, żeby przyjechała do nas, bo jest w klasie maturalnej, więc teraz będzie miała, to wiecie, długie wakacje, skończy maturę, dopiero później ewentualne studia, więc to będzie 5 chyba miesięcy tych wakacji, więc może tutaj przyjechać do pracy i u nas sobie mieszkać. I taka osoba na przykład, jeżeli teraz oglądacie to, jesteście w podobnej sytuacji i chcecie przyjechać tylko na wakacje, no to opłaca się to też nie z tego względu, że będziecie zarabiać w euro, ale później jak rozliczycie sobie podatek i nie będziecie mieć dochodu w Polsce, to otrzymacie jeszcze zwrot podatku za to, więc to też jakiś tam dodatkowy hajsik. Oczywiście trzeba tutaj zaznaczyć, że osoby w takim młodym wieku zarabiają dużo mniej w Holandii niż osoby po 21 roku życia. Im jesteś młodszy, rok po roku coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Można sobie to zobaczyć w internecie. Teraz wiem, że jest 14 brutto na godzinę najniższa krajowa w Holandii, ale to jest dla osób powyżej 21 roku życia. Teraz znalazłam, pokażę Wam, jak to wygląda. Nie wiem, czy mi wyostrzy dobrze. Nie wiem, czy to jest dobrze wyostrzone, kurde.
I w ogóle czy to będzie dobrze widać, czy to nie będzie takie odwrócone. No dobra, to przeczytam Wam, że na ten rok nadchodzący 21 lat i więcej jest to 14 euro 6 groszy za godzinę, 20 lat 11 euro 25 groszy, 19 lat 8 euro 44 centy, w ogóle <laughs> groszy, 18 lat 7 euro i 3 centy, 17 lat 5,55, 16 4,85, 15 4,21. Więc tak to wygląda. No i możecie sobie przekalkulować, czy opłaca Wam się tutaj przyjechać, mając powiedzmy te 18 lat i pracować za 7 euro na godzinę, czy mając 19 i pracować za 8,44 na godzinę, czy pracować w Polsce. Trzeba się liczyć z tym, że jeżeli tutaj wyjeżdżamy, no to tak jak na przykład moja siostrzenica, no to może przyjechać do nas i mieszkać tutaj u nas, no ale tak to po prostu na tych agencjach się można kisić. My też to robiliśmy. Możecie posłuchać o tym w moim filmiku o naszych początkach w Holandii. Ostatnio dodałam TikToka, w którym zapytałam ludzi mieszkających za granicą, czy mają w planach wrócić do Polski na stałe. I tutaj w komentarzach bardzo dużo się komentarzy pojawiło. No i niektórzy piszą oczywiście, że zostają za granicą, ale bardzo dużo osób jednak wraca do Polski. Dużo jest osób właśnie, które w Holandii wzięły kredyt na mieszkanie czy na dom i po paru latach sprzedają ten dom i po prostu zarabiają na tych domach, ponieważ tutaj ceny mieszkań bardzo szybko szybują w górę. Znaczy myślę, że teraz już to zwolniło, ale przed pandemią i po to było ogromne, około 100% wzwyżki. Także te osoby, które wzięły kredyt powiedzmy, nie wiem, 10 lat temu i teraz sprzedają, no to po prostu są zarobione hajsem. I dużo też osób pisało, że nie wracają do Polski, ale właśnie Hiszpania, jakieś takie ciepłe kraje i tam sobie postanawiają zamieszkać, nie tyle pracować, co po prostu żyć i odpocząć. Także w zależności od tego, jaki jest Wasz cel, na co chcecie odłożyć te pieniądze, czy na auto, my na początku na wesele, na działkę, potem na domek, teraz na te okna zbieram już w budowie domu. Także no zależy od tego, ile tutaj chcecie spędzić czasu. Ja ogólnie myślałam, że my po takim czasie, jak jesteśmy teraz te 5-6 lat, to już będziemy mieć odłożone pieniądze już będzie ten dom wybudowany, a tymczasem na razie zbieramy na okna. No życie weryfikuje. Tutaj też wszystko zdrożało w tym czasie, jak my tutaj jesteśmy. Te pensje nie poszły znacząco do góry, no ale i tak opłaca nam się to bardziej na razie niż mieszkanie w Polsce. Może się zastanawiacie też, skoro tak mówię, że tu się tak, wiecie, lekko, łatwo żyje, to czemu tu nie chcemy zostać?
Dla nas czujemy się tu dobrze, ale lepiej się czujemy w Polsce. Jak wjeżdżamy do Polski, to od razu nam się serce raduje. Mamy też już tam taki domek letniskowy, w którym mieszkamy, gdy przyjeżdżamy do Polski, więc też jesteśmy u siebie i się czujemy tam po prostu wspaniale i nie zastąpi nam nic tego uczucia i oboje z Marcinem po prostu pragniemy życia, mieszkania w Polsce. Oczywiście, żeby nie było tak kolorowo, tutaj życie wcale nie jest też tanie. My płacimy za kredyt ponad 1000 euro, za prąd 165 euro, za wodę 20, za internet i abonamenty 100, za ubezpieczenia 300 euro, za paliwo ja miesięcznie 200 euro, Marcin zależy ile dojeżdża, ale pomiędzy 200 a 400 euro. Także no te koszty w miarę tutaj życia rosną. Nie mieliśmy też tych kosztów za ubezpieczenie auta, za balasting auta, gdy pracowaliśmy na agencyjnym. Wtedy odciągają wam, wiecie, z pensji tylko te pieniądze na mieszkanie i na ubezpieczenie. I tak naprawdę resztę sobie macie na życie, na odkładanie. Ale my już po czasie tutaj życia, no to właśnie nam dochodzi więcej za mieszkanie, za ubezpieczenia aut. Tak jak jest się na agencyjnym, no to ma to swoje minusy, bo jak się mieszka na agencyjnym, no to trzeba się liczyć z tym, że mieszkamy z kimś, nie ma takiej intymności, ale jak się wyjeżdża na krótki czas, no to myślę, że to da się przetrawić i można to wytrzymać, to nie jest aż takie straszne. Także myślę, że taki wyjazd na parę miesięcy, no to wtedy jesteście w stanie odłożyć sporo tych pieniędzy, jeśli tylko, wiecie, przyjeżdżacie na odkładanie, odkładanie i chcecie tylko, nie wiem, jeść i nie wiem, nie podróżować w tym czasie i nie szaleć, no to naprawdę jest to do zrobienia. No ale tak jak mówię, jak my już tu żyjemy i takie, wiecie, mamy koszty życia, no to z czasem one rosną. Jak już się ma auto na holenderskich blachach, trzeba płacić balasting, podatek. Także no z czasem te koszty, im dłużej tu jesteś, tym więcej dochodzi tych kosztów. Jeszcze mieszkając na przykład na agencyjnym, nie płaci się podatku od ścieków, gdzie on wynosi prawie 1000 euro na rok w mieszkaniu. Także no, tych podatków tutaj jest bardzo dużo, ale jak jesteście na tym agencyjnym, to tak naprawdę nic Was nie obchodzi, tylko praca i tyle. Tu do mojego gracza.
No, trochę sobie gierczę.
Co ty możesz powiedzieć, kotek, o tej pracy za granicą? Jakby ktoś się cię zapytał, czy warto?
No to zależy, jeśli miałbym swój dom w Polsce, to na pewno bym nie wyjechał, że to jest mój jedyny powód, dla którego tutaj jesteśmy.
No ale ogólnie pieniążki są fajne, no tylko że ja też jestem takiego zdania, że jak ktoś tam ma trochę umiejętności i głową myśli normalnie, to w Polsce też można dać radę, no tylko że no ja bym dał radę, no ja w Polsce też dobrze ogólnie zarabiałem.
Ja nie dałam. <laughs>
To moje pierwsze,
Ale ciężko by było odłożyć na dom w Polsce. Trzeba by było wziąć kredyt. No tu w sumie też musieliśmy wziąć kredyt na mieszkanie.
że nie, po prostu nie chciałbym brać kredytu w Polsce, bo się bardzo nie opłaca. A tutaj no jednak oni każą płacić te podatki, dużo ich jest, ale też dają możliwości, jak na przykład, nie wiem, teraz wziąłem sobie auto w leasing i stać mnie, żeby spłacać ten leasing tutaj na kredyt, nas stać na dom i jeszcze do tego, żeby na budowę w Polsce odkładać, no także są możliwości, jeśli ktoś ma braki duże w portfelu albo długi, no to wystarczy przyjechać na jakiś czas, żeby się odkuć. Że to nie jest trudne, tylko też trzeba trafić na dobrą pracę, bo różnie bywa na tych agencjach i różne firmy bywają, tak jak my kiedyś wyjechaliśmy i pracowaliśmy po 3 dni w tygodniu, później nasz następny wyjazd to ja byłem na wiekówce i zarabiałem 90 euro tygodniowo mniej od Patrycji, no to jest takie... Lepiej się dobrze rozeznać, a najlepiej przez kogoś wyjechać, kto już jest, pracuje i wie, że firma jest dobra, wypłacalna i że na hotelu są dobre warunki.
To już tu jest. My na początku też tu nikogo nie mieliśmy i wyjechaliśmy tak na żywioł po prostu.
Sami. No, na żywioł.
I ten rok tak naprawdę pierwszy, no to było takie szukanie, żeby było dobrze. Nic tam za dużo nie odłożyliśmy na początku.
Dopiero, no. Dopiero później przez agencję ABEOS poszliśmy do Vivery na taki wege food.
I tam na 3 zmiany, i tam dużo zarabialiśmy, i tam dużo odłożyliśmy.
Tak, i tam mieliśmy po 550 na tydzień.
No to tam było spoko.
No i wtedy wynajęliśmy sobie pokój, później mieszkanie.
No ale to już opowiadałam w tym filmiku o naszych początkach w Holandii.
Tak jest. No.
Także to by było na tyle. Jeszcze sobie dopiję kawkę. Nie wiem, czy bym mogła jeszcze coś tutaj dodać. Podsumowując, myślę, że opłaca się jechać, ale oczywiście no nie namawiam. Myślę, że tego też nie oglądają, tego filmiku osoby, które sobie świetnie w Polsce radzą, tylko właśnie takie, które zastanawiają się, szukają możliwości. Także tak, no nam się opłaca, odkładamy na ten dom i tak to. Myślę, no dużo jest też tutaj Polaków, ogólnie za granicą. Także no bez powodu nie wyjeżdżamy. Wszyscy za hajsem. Hajs, hajs, baby. Oczywiście też nie opływamy tutaj, wiecie, w milionach, ani nic <laughs> takiego. Po prostu małą łyżką odkładamy te pieniążki. <laughs> Zapytałam się Marcina <laughs> przed świętami, w co gra.
Serio. No serio.
A Marcin mówi, że
Tomb Raider.
będę grał w grę.
Będę grał w grę. No zobacz.
Tomb Raider. Jeszcze wam pokażę Arulkę. Cześć, mysza. O Jezu. Zobaczcie, jaką mam piękną obrożę świąteczną. Koleżanka nam uszyła na zamówienie. O Jezu, jaka jestem śpiąca, dobranoc. Dobra, jako że my jutro do pracy, wy macie wolne, ale zrobię szybko sobie posiłek do pracy, znaczy to będzie moje śniadanie. To jest ogólnie, bardzo Wam polecam, szybkie, proste i pyszne, zdrowe. Ja sobie daję płatki owsiane, chia. O, dobra, nie pokażę Wam. Z łyżka. Jogurt naturalny, grecki. Ja uwielbiam ten 10%, on jest taki tuściutki, fajny. Myślę, że takie 3 wielkie łychy wystarczą. Owoce mrożone, leśne. No to już tam według uznania, ile tam chcecie, ile lubicie. Ja lubię dużo. Na górę troszkę wiórków kokosowych. No i spójrzcie tylko. Spójrzcie na to. I mamy taki lunchboxik jeden do pracy. Teraz robię dla Marcina. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie pracy, agencji i tak dalej, to możecie pisać do mnie śmiało, ja zawsze Wam odpisuję. Także tyle, pozdrawiam, dziękuję za oglądanie i możecie pisać komentarze, jeżeli chcecie o coś zapytać śmiało. Dzięki, pa!